Trasa jest fajna, trasa jest szybka, to możemy też Wam zagwarantować. Będą takie niewielkie podbiegi, ale no też nie może być za prosto.
Coś nieprawdopodobnego! Cudowna chwila! Pracują ręce! Nogi pójdą! Nogi jeszcze też was poniosą!
Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden!
Wow, ależ dynamika! Brawo!
Jubileuszowa edycja biegania w ramach imprezy P K O Białystok Półmaraton. No i jest super, kochani, jak na jubileusz przystało. Są kibice, są biegacze, jest wspaniała atmosfera. Czego na więcej trzeba? Białystok ogień!
Obiecywaliśmy fajerwerki i takie właśnie tutaj są rozgrywane. Dziękujemy wam, jesteście niesamowici! Yeah!
I jeszcze widzimy, że są u was rezerwy, ogień na finiszu!